Oto chopper policyjny z dziewięćdziesiątego ósmego roku. To, co przyciąga uwagę, to może niekoniecznie sam motocykl, ale liczba elementów, jakie dostajemy razem z nim, czyli instrukcja wydrukowana na takiej dużej kartce, mimo że mamy tutaj tylko dwa kroki budowy. Z tyłu mamy tylko obrazek naszego policyjnego choppera. Dalej dostajemy oczywiście taką, taki plakacik w takiej formie. Trzecią rzeczą jest zapakowanie naszego motocykla, naszych części w taki oto polybag. Nie pamiętałem już, że tak było to zapakowane. Taki polybag w środku pudełka. Bardzo ciekawe. Bardzo ładne. Wydaje mi się, że to już chyba szczytowe osiągnięcie LEGO, jeśli chodzi o pakowanie. I sporo elementów zapasowych. Jak na tak mały zestaw mamy tutaj aż tyle części dodatkowych. Przynajmniej tak mi się wydaje. Te na pewno są dodatkowymi elementami z tego zestawu, ponieważ mamy tutaj czerwone światło z tyłu, żółte z przodu, więc te na pewno do tego należą. Ten też, ponieważ jest to element naszej latarki, którą możemy doczepić z tyłu choppera, razem tutaj obok radia. I radio wydaje mi się, że też było elementem zapasowym, albo po prostu gdzieś mi wpadło z innego zestawu. I szybka naszego policjanta tutaj w takim zielonym kolorze. Bardzo mi się on podoba. Bardzo był adekwatny do policyjnych zestawów, tak mi się wydaje, niż na przykład niebieskie czy przeźroczyste. Zielone jakoś bardziej mi pasowały. Być może kojarzyły mi się z niemiecką policją, nie wiem, <laughs> może takie mam skojarzenie. Przejdźmy teraz do samego choppera. Jak tutaj widzimy, pozycja za kierownicą nie jest zbyt wygodna dla naszego motocyklisty. Jest tutaj dość mocno pochylony. Raczej powinien być tak o, o, w takiej pozycji, powiedzmy, siedzieć. Ale to jest tylko taki detal, no inaczej tutaj się figurki nie da ustawić. Z przodu mamy światło przyczepiane, kwadratowe, bardzo ładnie tu pasuje. Z tyłu czerwone, kogut w takiej formie, dwa chwytaki. Oczywiście to można zdjąć i przypiąć naszemu motocykliście, aby mógł korzystać z radia na przykład. Tu jeszcze możemy zobaczyć na chopperze. Oj, rozwarstwił się troszkę nasz policjant. Taki myślałem, że to naklejka, ale to jest jakiś taki nadruk. Nie, przepraszam, <laughs> to jest oczywiście wsadzony klocek w ten. To było już złożone, więc zapomniałem, że tak to wygląda. Ale wyglądało to jak jakiś element nadrukowany z początku, z daleka. A to jest po prostu łączenie elementów białych i szarych, jak tu możemy zobaczyć. Tak wygląda pod spodem. Kierownica jest skręcalna, więc bardzo fajna funkcja. Dobrze się to porusza, jak możemy zobaczyć.
I element tutaj takiej kanapy jakby. Bardzo fajny generalnie zestawik. Tani jak na tamte czasy. dziesięć złotych to nie były jakieś duże pieniądze, wydaje mi się. Jeszcze przyjrzyjmy się samemu policjantowi. Klasyczny tutaj wzór z przodu. Troszkę brudny widzę pod światło. Chyba był mocno tyrany gdzieś tam na akcjach policyjnych. Musiał coś działać. Police. Napis Police tutaj bardzo ładnie się prezentuje po latach. Może jest troszkę krzywo nałożony, ale daje radę, podoba mi się. I zielony oczywiście ten kolor przyłbicy, świetny. Po zdjęciu mamy tutaj człowieka w okularach ciemnych. Można go gdzieś tam zastosować na pewno w jakimś na przykład samochodzie zwykłym, taką główkę. Z tyłu bez żadnych dodatkowych nadruków czy dodatkowego wyrazu twarzy. Tak więc podsumowując, zestaw był bardzo ciekawy, ładnie uzupełniał nasze policyjne jednostki. No i chciałbym, żeby pojawił się w przyszłości jeszcze jeden taki chopper na przykład, z jakimiś dodatkowymi innymi elementami. Bardzo ładnie się prezentuje, jest stabilny podczas ekspozycji, jak widzimy, skręcalny przedni, przednie koło, więc bardzo bawialny. Ciekawy zestaw. Jeśli będziecie mieć okazję, bądź macie w kolekcjach, bardzo się cieszę i polecam Wam, jeśli znajdziecie na jakichś aukcjach, bądź będziecie chcieli uzupełnić kolekcję, ten zestaw na pewno warto. A na pewno w takim zestawieniu, jak Wam pokazywałem, pudełko, folia, także te wszystkie elementy też mi się podobają. Ocenia, oceniam zawsze zestaw całościowo i ten zasługuje na bardzo wysoką ocenę. Dzięki Wam, pozdrawiam i do następnego. Cześć!